Dzień dobry Państwu. Witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnym wykładzie z cyklu Spotkanie z Prawnikiem. W ramach prowadzonej przez nasze stowarzyszenie kampanii internetowej DOGMA Pomoc. Ja nazywam się Maria Buchawa, jestem prawniczką, doradczynią obywatelską i mediatorką i współpracuję ze Stowarzyszeniem DOGMA, również prowadząc takie wykłady. Podczas dzisiejszego spotkania chciałabym porozmawiać o uprawnieniach ojców. Ponieważ jeżeli śledzą Państwo nasz profil na Facebooku i oglądają Państwo nasze filmiki, to zauważyli pewnie, że ostatnio wrzucamy dużo informacji na temat ciąży, na temat uprawnień mam karmiących i na temat opieki nad dzieckiem i jakby tutaj ułatwień prawa pracy dla młodych rodziców. I często gdzieś tam się to tak przewija bardzo w kontekście mam, że mama może to, mama może tamto, ale nie zapominajmy, że mamy również ojców i że mamy równouprawnienie i że prawa ojca są praktycznie takie same jak prawa matki. I uprawnienia pracownicze dla ojca związane z opieką nad małym dzieckiem są praktycznie identyczne jak uprawnienia matki. Jedyną różnicą jest to, że przez 8 tygodni po porodzie mama musi być w domu, tak? Musi skorzystać z urlopu macierzyńskiego. Nie jest to związane z opieką nad dzieckiem bezpośrednio, jest to związane z regeneracją po porodzie. Tego ojciec zrobić za nią nie może, ale wszystko inne, co się łączy z opieką nad dzieckiem, jak najbardziej. I tutaj tata może skorzystać z tych wszystkich udogodnień, które mamy dla matek. Czyli po pierwsze, tak jak mówiłam, oprócz tych kilku tygodni po porodzie służących regeneracji kobiety po ciąży i po porodzie, ojciec może zająć się dzieckiem na urlopie macierzyńskim. Może skorzystać ze wszystkich pozostałych tygodni urlopu macierzyńskiego. Potem może korzystać z urlopu rodzicielskiego. Po wykorzystaniu urlopu macierzyńskiego, którego łącznie mamy 20 tygodni, mamy urlop rodzicielski 32 tygodnie. I z tego urlopu rodzicielskiego również może skorzystać ojciec. I tak jak mama, ma prawo wtedy do zasiłku macierzyńskiego. Jest on wypłacany w takiej samej wysokości. Może to być albo 60% plus 100%, albo 100% plus 60% w takiej kolejności, albo cały czas 80% podstawy wymiaru. Może również zostać z dzieckiem na urlopie wychowawczym. Wtedy nie mamy zasiłku, ale mamy różne inne uprawnienia. Ewentualnie jeżeli przysługuje nam taki zasiłek dodatkowy z opieki społecznej, to może z tego zasiłku skorzystać.
Może być tak, że w Państwa sytuacji takie rozwiązanie naprawdę będzie korzystniejsze i pójście tą taką utartą ścieżką, że to mama zostaje z dzieckiem w domu, nie będzie jednak racjonalne. Na przykład w takiej sytuacji, gdy mama prowadzi swój gabinet kosmetyczny, ma stałe klientki, rozwija się, udało jej się coś zrobić, nie wiem, czy też w jakiejś innej działalności pozyskać jakieś pieniądze, wyłączyć się teraz z pracy na 2 lata czy 3 lata, zanim dziecko pójdzie do przedszkola, może się okazać, że po tych klientkach nie będzie już śladu. To wszystko, co udało się zbudować, niestety się rozwieje. A tata pracuje na etacie, w urzędzie, w jakimś sklepie, gdzie wie, że spokojnie może po tym okresie opieki nad dzieckiem wrócić. Może być tak też, że mama zarabia lepiej. Również na przykład prowadząc swoją działalność gospodarczą. I nie opłaci im się finansowo rezygnować z tej działalności, która właśnie weszła w fazę rozwoju i cofać tą mamę do domu. Proszę się zastanowić i jakby tutaj nie zawsze to pójście takimi utartymi schematami jest dla nas korzystne. Czasem trzeba wyjść poza ten schemat, co może być trudne, przemyśleć, co jest dla nas lepsze finansowo, daje nam więcej korzyści, daje też więcej korzyści dla naszej rodziny i pójść troszkę pod prąd. Przepisy jak najbardziej nam na to pozwalają. Jeżeli jednak nie chcemy w ten sposób rozwiązywać naszej sytuacji, to możemy skorzystać, każdy tata, z tych podstawowych uprawnień, które też przyznaje nam Kodeks pracy. Tutaj mamy ten urlop okolicznościowy, dwudniowy, z okazji narodzin dziecka. Nie musi być to urlop wybrany w dniu porodu. Jedynie ma mieć on związek z narodzinami. Więc może być tak, że kiedy rodzi się dziecko, cały czas jesteśmy w pracy, tak? Może być tak, że na przykład mama musi zostać dłużej w szpitalu, ale na dzień wypisu sobie można wziąć wolne, na dzień pójścia do Urzędu Stanu Cywilnego w celu zarejestrowania dziecka można sobie wziąć wolne, byle miało to związek z narodzinami. Ten urlop okolicznościowy jest wtedy do wykorzystania. Oprócz tego mamy jeszcze urlop ojcowski. Są to 2 tygodnie, rozbite w ten sposób, że 2 razy po 7 dni. Czyli nie musimy brać 2 tygodnie za jednym razem. Może to być 7 plus 7, ale też nie mniej niż 7 dni. I z tego urlopu można skorzystać do ukończenia przez dziecko drugiego roku życia.
I za ten okres również zachowujemy prawo do 100% zasiłku. Wielu ojców chce z tego skorzystać, ponieważ to jest taki dodatkowy urlop w tym okresie dwuletnim po narodzeniu się dziecka i jest to jakaś tam możliwość, żeby ten dodatkowy czas ze swoją rodziną spędzić. Do czego Państwa serdecznie zachęcam. Jeżeli pojawiłyby się jakieś wątpliwości co do tego, z czego można skorzystać, jeżeli by pojawiły się też jakieś problemy ze skorzystaniem z tego ze strony pracodawcy, jakieś wątpliwości na przykład co do tego, czy faktycznie ten tata może pójść na urlop rodzicielski, ponieważ sytuacja statystycznie jest rzadka, ale się zdarza. I może być tak, że pracodawca na przykład będzie miał wątpliwości co do tego, czy takiego urlopu może ojcu udzielić. Zapraszam Państwa na poradę w punkcie. Można porozmawiać z prawnikiem, z doradcą obywatelskim, dowiedzieć się, ewentualnie skorzystać z mediacji z pracodawcą, żeby taki urlop po prostu wybrać. Na dzisiaj dziękuję Państwu i zapraszam do śledzenia naszego profilu na Facebooku i korzystania z akcji DOGMA Pomoc. Do widzenia.